Siemano, z tej strony The Killer i witam was w naszym odcineczku z Minecrafta i dzisiaj wyruszymy znowu w kopalnię. No, akurat mi się skończył kamienny kilof, ale ok. I ja już znowu znalazłem kopalnię, żebyśmy tak nie szukali. Raczej pójdziemy do tego samego kanionu, a pewnie się zapytacie, skąd mamy te rzeczy. No, byłem na takiej podróży, no i miałem spawner zombiaków, no i akurat ten była skrzynka, no i nawet miałem tą książkę, ale dobra. Dałbym sobie jeszcze to tu. W ogóle muszę odłożyć te wszystkie rzeczy, bo mam nieporządek. Muszę zrobić sobie kilof, tylko że nie mam drewna. Lipa. Dobra, co? Miecz, oczywiście te wszystkie sobie rzeczy weźmiemy, bo nie wiadomo, co nas czeka w kopalni. O, lipa ze zbrojką. Tak. Jesteśmy już ubrani. Mamy mieczyk, a to byśmy sobie odłożyli. Tam. Okej. Hop. No te pochodnie weźmiemy, to odłożymy. Wszystko, bo tyle tego mamy. Okej. Tam dwa ziemniaki, 20 marchewek to nic, ale dobra, w sumie sobie wezmę 20 marchewek. No i ok, możemy iść do tej kopalni. Aha, jeszcze kilofy. I takie tam. Żelazny kilof i kamienny, tylko że nie mamy. I nie mamy drewna. Musiałbym sobie szczaić drewno. A patyków nie mam, bo wykorzystałem na pochodnie. Kurde, gdzie by mogło być drzewo? W tamtej wiosce. Dobra, no to widzimy się, jak będę miał drewno. Dobra, no już poleciałem po drewno. Tam i we w te. Teraz trzeba zrobić tylko te patyki. Najpierw to, a potem patyki. Ile nam da patyków? 16, spoczko. Kurde, nie umiem to wleść. Dobra. Kurde, ale są lagi przez ten deszcz. Aha, nie ma nawet nocy. Dobra, no to zrobimy tak, nie wiem, z 3 lub 4 kilofy kamienne. A mamy kamień w ogóle? Nie, no nie mam w ekwipunku kamienia. To co ja się dziwię, że nie mogę zrobić. Aha, i weźmiemy cały budulec. Żebym się podbudowywał. A mało tego strasznie mam. Gdzieś miałem stak. Tylko nie pamiętam, gdzie dałem ten stak. Kobla.
Ale lipa. Nie mamy kobla. A, tu może być. No, mamy. Dobra, tu się w ogóle przypala żelazo. To tak jak wam mówiłem, byłem w kopalni. No i co, no o niczym nie zapomniałem, oprócz kilofa zrobić. Albo 3 kilofów. Żeby było bezpieczniej. Raz, dwa, trzy. No i dobra, lecimy. Tylko obyśmy nie padli. Okej. Widzimy się, jak będę w kopalni. Dobra, jestem w tym kanionie, w tamtym dużym. W ogóle nie wiem, jak nie zauważyłem tego przejścia pod wodospadem kolejnego. Czyli za wodospadem. Okej, mamy pół staka pochodni, więc na pewno nam starczy na dużo. Długo. A tam mamy pierwszego leszcza. Złoto. Spoko. Nie fikaj mi, leszczyku, przypadkiem. Dobra, muszę tu sobie wykopać złoto, bo złoto nam się w sumie przyda. Na przykład do złotych jabłek. W ogóle dzisiaj będziemy chyba musieli zrobić enchanting. Nie wiem. Wow! Wow! Nie. 4 diaksy. Ej, ale ja się cieszę znowu. Na pewno mam 4, nie ma więcej? 4, czyli już mam 10 diaksów, czyli będziemy mogli zrobić diamentowy kilof. O! O, wiedziałem. Wiedziałem, że na mnie pójdziesz, kurde. O, lapis! Jak to możliwe, że lapis jest za tym redstone'em? Dziwne, nigdy tak nie miałem. Jakby tutaj były diamenty za lapisem, to by było dobrze. O! Za lapisem żelazo, ale fajnie. I teraz diamenty poproszę. Okej. Dobra. Okej. Okej, bierzemy tutaj. Dobra, widzimy się zaraz. Postawiłem tak dokładnie pochodnie, tutaj dałem. Nie, ta już była. Dobra, trzeba dać tutaj złoto. Raczej nie złoto dać, tylko wykopać, bo tutaj gdzieś widziałem złoto, ale nie wiem, czy mi się przewidziało, czy nie. Dobra, chodźmy jeszcze dalej. Uuu, ale fajnie. Może być więcej diaksów. Mam nadzieję, że będzie. Ale lipa, bo mamy kilof na zakończenie.
A niestety nie wziąłem tego. Na przykład craftinga i żelaza. No nie pomyślałem o tym. Nie wiedziałem, że mi się tak szybko będzie kończył. Tutaj na pewno coś sobie pojeść. Ej, tutaj kolejne diaksy na pewno muszą być. Bo zawsze, no nie aż tak zawsze, ale prawie zawsze koło lawy są diaksy. Jeju. Dobra. I tutaj teraz będzie budowanie. Czy tam widziałem diaksy, czy nie? Nie, niemożliwe, żebym zauważył kolejne diaksy tam gdzieś. Nie, przewidziało mi się, musiało mi się przewidzieć. Tylko żeby mnie ktoś nie zrzucił. Nie, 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 nie. A, woda. Uch. No, zbroja tak, na wykończeniu. Ale przecież kucnęłem, no. Halo. Ale ta lawa tylko nam zabrała półtorej serduszka. A kolejne półtorej serduszka ogień. No to jednak żelazna zbroja nie jest aż taka słaba, jak mi się wydawało. Dobra, pyk, pyk, pyk. Trzeba jeszcze tam sprawdzić, czy nie ma diamentu. A chcę diaksy. Jeju, ile tu lawy. Jak ja mam chęć zdobyć kolejne diaksy. Ale na pewno tutaj gdzieś muszą być kolejne. Bo często się nie spotyka diaksów, lecz... Dobra, tutaj chyba nie będzie niczego fajnego. Trzeba to pokopać, rozkopać. Okay. Tutaj coś jest? Nie ma. Halo, diamenty, gdzie jesteście? Diamenty się do mnie nie odzywają, nie wiadomo z jakich powodów. Co to było? Ja widziałem, że coś mi spadło prawie na łeb. Nie no, wydawało mi się. Chyba. Dobra, pyk, pyk. Musimy tutaj zrobić taką budowankę. Dobra, pyk. Pyk. Szkoda, że nie mamy wiadra. Z wiadrem by było o wiele, wiele lepiej. O! Tam jeszcze mamy tę lawę. Okej.
Nie wiem, czy zatamować tą wodę, jakbym na przykład... Nie, nie tamujemy. Jakbym wpadł do lawy jeszcze raz, to by było chyba źle. Kurczę, gdzie to mnie prowadzi? Do lawy. To jest redstone. Trzeba będzie go chyba wziąć. No dobra, kopiemy się dalej. Chyba mój kilof żelazny jeszcze może mieć 5 uderzeń. I mi zgaśnie. Tutaj kopiemy się na drugą stronę. Dobra. Ale nie wierzę, no muszą być tutaj jeszcze diaksy. No tylko 4 diaksy. Okej. Tutaj trzeba zrobić sobie takie coś. Tylko tutaj nie ma diaksów. Ja chcę diaksy. Okej. Czy tam przypadkiem nic nie ma? Wow. Ej, jak to możliwe? Jakby ten level idzie... No, reklama. Patrz, ten level idzie do mnie. No. Ej, złoto w ogóle odkryłem. Yeah. O, widzieliście? Przypłynął do mnie jakby. Nie. Ja muszę pod tym. Ej, dobra. Ryzykujemy i wykopujemy to złoto, bo ja się boję, że tam będzie lawa pod tym. Nie ma. Nie ma. I nie ma. No i super. A! Ojeju. Ej, dobra, tu już nic nie będzie. Czyli wątpię, żeby było. Okej. Dobra, hop, hop, hop. Jeszcze tutaj w ogóle mamy jakiś kanion. Trzeba będzie do niego pójść. Hoppa, hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. O, znowu lawa. Ta lawa mi się podoba, nie wiem czemu. Bo diamenty mogą być. O, lapis. Już myślałem, że diamenty.
Patrzcie! Żelazo! No żelazo to żelazo, ale cenne jest dla nas na razie, bo jesteśmy na takim poziomie. A tam coś jest? Ej, tutaj nie będzie lawy. Nie powinno być. A! Nie, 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 nie! Mam żelazo! A! O, szczęście. Dobra, tam jeszcze później wykopiemy parę sztabek żelaza. Znaczy nie sztabek, tylko bo musimy to przepalić, żeby były sztabki. Nie, w ogóle budulec nam się powoli kończy. Dobra. To dobrze, że w ogóle na tych koordynatach są diaksy. Czy ja tam widzę? Tak myślałem, że to... Dobra. Hop. Ja muszę trochę tego wykopać, bo ja mam bruka już. Hop. Okej, jeszcze dirt. Gdzie chciał tego dirta tutaj? Kurczę, ale lipa, nie ma diamentów już. Halo, diaksy! Nie odzywają się. Obraziłem się. Okej, let's go. Jeszcze to sobie zacznijmy, żeby się... O, świetnie. O, tutaj mogą być diaksy. Hop. O, tam jest w ogóle... O, tam jest kopalnia jakaś. Spoko w ogóle. Dobra, lecimy do tej kopalni. Oczywiście subskrybujcie ten kanał. Poproście swoich rodziców, żeby na przykład pozwolili wam mnie zasubskrybować. Jak tak, to bym już miał w ogóle 40 subskrypcji. A jak dobijemy 15, to robię opening z Minecraft, raczej nie z Minecrafta, tylko z Brawl Stars. Będę otwierał te wszystkie skrzynki i zrobię wyjątkowy odcinek z Minecrafta. Okej.
Dobra. Ile my już kopiemy? Jeju, 15 minut. Hop. Patrzcie, ile tu jest żelaza. Jak znajdę diaksy, to się wkurzę. Ja nie chcę znaleźć teraz złota ani diaksów. Bo nie mam już tego żelaznego kilofa. Niestety, no. No ale redstone. O, ja chcę redstone. Ale go nie mogę zabrać. To jest złe. Nie. Czemu mi się gasną pochodnie? Przez tą głupią wodę. A! Tsunami! Jest. Postawiłem pochodnie. Do góry, do góry, do góry. Let's go do góry. O! Halo, jak to leci? Dobra. No to nie, tu już nie będzie diaksów, na pewno. Jesteśmy już chyba za wysoko, mi się wydaje. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. O, iron, jak fajnie. No to będziemy mieli dużo przepalania irona. Hop, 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 hop. Ile mamy już żelaza? 41. Dobra. O, kolejne żelazo i jeszcze kolejne żelazo. Dobra. Hop. Hop. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, moi drodzy, no kurczę, na razie nie znalazłem diaksów, ale tutaj jesteś, sprawdziłem teraz koordynaty i jesteśmy idealnie nad jakby poziomem diaksów, tak to powiem. Dobra, trzeba jeszcze tam. O, i muszę sprawdzać nade mną, czy nie ma różnych rud, bo sprawdziłem i ominąłem już złoto jeden raz, ale już je potem wykopałem. Ej, czuję diaksy chyba. Nie, nie. Wiecie co, my w dzisiejszym odcinku już żadnych diaksów nie znajdziemy. Co to tam jest? Czy to lapis jasny? Nie no. To muszą być diamenty.
Jak to będą diamenty, to nie wiem. Hop. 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 No nie, nie ma diamentów, ej, to oszustwo. O, jednak są. <laughs> Jak fajnie. Jak ja kocham diaksy, jakby na nie patrzeć i wydobywać. Nie ma tutaj żadnego bloku do podbudowania się. Hop. Dobra. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Jeszcze dwa. Raz, dwa. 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 Diamenty. Uuu. Diamenty. Uuu. Wow, 4 diaksy. 5. A, a! 9 diaksów mam. Dobra, widzimy, albo dobra, nie widzimy się, tylko ciągle szukamy diaksów. Żebym też na waszych oczach zdobył diaksy. No fajnie, kolejne diaksiki. Mówiłem, że dużo nad lawą jest diaksów. Dobra, mam 9. Dobra, o tam jest w ogóle jeszcze lawa, więc tam bym poszedł. Dobra. Hop. Ale mnie w ogóle boli, boli szyja. Od tych kopania diaksów. No ale to jest chamstwo. Jeden blok. W ogóle sobie wziąłem ironowy kilof. Musiałem pójść 100 kratek albo nawet 200 tysięcy do bazy i wziąć, zrobić ten kilof. No i zrobiłem. O! Nie, teraz bym spłonął żywcem. Dobra, chcę kolejne diaksy. No, reklama. Widzimy się, jak możliwe znajdę diaksy. Dobra, moi drodzy, no ja oficjalnie nie znalazłem diaksów. Nie wiem czemu, a tu jest redstone głupi. Nie, zgubiłem się. Dobra, moi drodzy, to na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Proście rodziców o zasubskrybowanie mnie. No i nara.